Cześć, witam Was w moim następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie stan młodych królików. Pokażę Wam wszystkie młode dzisiaj. Zaczniemy sobie od najmłodszych, czyli od samicy W J S z pięcioma swoimi młodymi i jednym młodym podrzuconym. Na początku tego filmu zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Miałem jeszcze polecić dwa kanały, lecz kurczę, zapomniałem sobie wziąć karteczki z domu. No i będziecie mieli napisane to w pierwszym przypiętym komentarzu oraz w opisie filmiku. A ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od samicy W J S. Za wszystkie dźwięki w tle przepraszam, no ale nic niestety nie zrobię. Tak długo tych młodych tutaj nie widziałem, więc też jestem zaciekawiony, jak one tutaj sobie żyją. Mamy jednego, drugiego, trzeciego. Nie uciekaj do gniazda, kurde. Się rozchodzą. Czwartego, piątego i szósty jest młody W N. Wygl-, wygląda na to, że już go nie trzeba dokarmiać. Ładnie trochę przytył. Bardzo ładnie wygląda. Dobra, chowię młode do klatki. Fajnie, młody W N żyje, to jest dla mnie najważniejsze. Pozbieramy puch. Nie wiem czemu, ale samica cały czas rwie tego puchu. A jest coraz cieplej niż tutaj zimniej. Dobra, to ja lecę po samiczkę i lecę do następnego królika. Nie wiem, czy zauważyliście, ale lecę od najmłodszych do najstarszych młodych. Następnymi w kolejce są młode samicy P C. Kto wie, to wie, że młode nie są czysto rasowe. Młode wyglądają o tak. O, sobie złapię. Młode o tak wyglądają. Jak widzicie, mają już oczka otwarte. Mają dzisiaj dokładnie szesnaście dni. O. Na półkę, żeby nigdzie nie uciekł. Ale między innymi, ale tak czy siak dość ciekawie wygląda. Mimo tego, że nawet nie jest czysto rasowy. Taki czarny pomieszany z żółtym. Ciekawie to wygląda, powiedzmy. Zobaczymy, co z tego później wyrośnie. Tak jak mówiłem na live'ie, jak samiczka je odchowa, zostanie zakocona jeszcze raz, no i wtedy będą czystorasowe P C.
Wskakuj do gniazda. Zamykam klatkę i teraz sobie przejdę do trzeciej z kolei najmłodszych królików. Tutaj mamy młode samice W J S. Jak widzicie, wszystkie czarne. Oprócz tego jednego troszkę taki brązowaty jest. Młode już same jedzą, jak można zauważyć, więc jest, no jest fajnie, samiczka już nie jest agresywna, więc to jest najważniejsze też. No i młode się tak ładnie oto się prezentują. I dalej jest ich również siedem. No to myślę, że mogę sobie już przejść do ostatnich młodych. No i najstarszymi młodymi są młode K C. Dzisiaj mają dokładnie trzydzieści jeden dni. Jak na swój wiek, no to są mega duże, ponieważ z wyglądu wyglądają, jakby miały niecałe dwa miesiące, wiadomo. Są tylko dwa i bardzo szybko rosną. O, a temu, nie wiem, który był ten większy na początku, ale chyba ten, bo jest taki troszkę bardziej biały niż ten. Tak, bo ten większy był trochę bardziej biały od tego mniejszego. E, to ten większy, to ten mniejszy już go dogonił. Już są tej samej wielkości. Aczkolwiek e, ten jest troszkę cięższy od tego. Już nawet się ładnie nocki zaczęły wybarwiać. No, bardzo ładnie wyglądają. Jakby ktoś chciał kupić, no to zapraszam. Dobra, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wszystkie maluszki, jak i ten film się wam spodobał. Jeśli tak, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Do następnego filmiku, trzymajcie się, no i cześć.